Keep your arms and legs inside the vehicle or they will be torn off and eaten. We've arrived at the ninth circle of hell. Please gather your belongings.
Thanks for the ride, Stevie.
Do we hug, kiss, or should I just quietly watch you approach your imminent death?
Silence suits you best. Have fun with your trains, nutcase.
Cześć, z tej strony Zigger i witam was, słuchajcie, przy okazji trzeciego odcinka z World War Z. Kontynuujemy naszą przygodę w Nowym Jorku. No i znowu kolejne problemy, czyli znowu postój, nie możemy przejechać dalej. Możemy wejść tutaj. Halo, halo. Niespecjalnie, dobra. Czyli najwyraźniej no trzeba będzie spróbować jakoś odtorować chyba pociąg, co nie? Ten jest martwy.
Zeker running towards it. Maybe we'll make it to the river.
Okej, bombardują całe miasto. A my sobie troszeczkę ich wyperkamy, żeby mieć ich mniej, jak już zejdziemy. Dobra. Mamy dotrzeć w to miejsce, okej. A tutaj był jakiś cwaniaczek. Tak potknąłem o niego.
Shit! The street's blocked!
Gotta find another way.
We can't stay out in the open.
Warehouse is on the right. Could be a way through.
Loading ammo!
Dobra, załatwieni.
It's a cargo terminal. Look for a way through.
Okej. Otwieramy drzwiczki. Ale za nami się nie zamknęło. No ja cię strzelam, bo mi zasłaniasz. Gruby zszedł? Nie. Zwykły ten. Oj, co się dzieje? Halo, halo.
Trains. Looks like a subway depot.
Crawling with nobody runs ahead.
Coś kliknąłem i coś się pojawiło. Nie wiem, co to było, jakby jakaś klepsydra, która się kręci? No dobra, nie wiem. Nie wiem, o co chodziło.
Found a tunnel between the trains.
Can't see any other way around.
Ale przeskoczmy. Co? Wow! Okej, dobra, tutaj na dół mieliśmy się udać. Okej.
Hearing Zeke everywhere.
O kuźwa. No to troszeczkę zombie przyszło.
Bull's gonna charge!
Jeszcze gruby się wpierdziela.
Nara. Ty żyjesz.
I see a way up.
Screamer. Okej.
Couldn't get him off. Thanks.
Dobra, zabiliśmy krzykacza, także nie będzie wzywał już posiłków. Tutaj chyba wszyscy. Okej, kolejne zaopatrzenia. Sobie z przyjemnością zgarnę. Kurde, nie wiem, dlaczego te boty zawsze mi wchodzą pod celownik. A jakoś lubią to robić. Dobra. Lecimy dalej tymi pociągami. Dobra, frajer się wrypał. Okej, jakaś skrzyneczka. Może będzie wreszcie jakaś trzecia broń zapasowa, tak jest.
Welcome.
Granatnik, no niestety tylko jeden nabój tutaj jest. No i widzę teren do szykowania pułapek, jak są już takie skrzynki. Czyli tutaj trzeba będzie się bronić. W takim razie od buta.
This will slow.
Siatka.
Shit! We can't get past the defense.
Okej, dobra, widzę.
Get your heads in gear. What do we got?
Okej, coś czuję, że stąd będą z góry zeskakiwać.
Right under that gate.
Tutaj jest już, tutaj już podpięliśmy. Dobra, spoko.
Okay, yeah, but it needs room to accelerate. Try to back it up.
Heads up! Bull!
Uff, dobrze. Zajebiście, poszedł granat na jeszcze tego.
Got the hazmat.
Wybuchowego, to było po prostu świetne kombo. Jeszcze gruby.
Controls.
No troszkę ten gruby żre tej amunicji. Kolejna siatka elektryczna tutaj nam weszła. Dobra, to skoro tędy mogą przechodzić, to tutaj potamuję co.
Fire grid in place.
Stąd wezmę nejdy, żeby tam mieć wszystko w kupie. Jest ładunek, nie mamy oczywiście tego. A możemy wejść tędy na górę. Zgarnąć KM. Okej, to ciekawe też.
Get to the train controls and start it up!
Dobra, to w sumie może być tutaj ten KM. KM my możemy sobie sterować, co nie? I to ma ze 100 chyba pocisków albo 150. Tutaj możemy włączyć, ale tak, tutaj jest jeszcze amunicja. I czy jeszcze jest jakaś skrzyneczka? Jest jeszcze jakaś skrzyneczka.
Got some
Kolejny KM, okej. Może taki jeszcze bardziej defensywny.
big gun set.
Mhm. No i cóż, no i jeszcze tylko koniecznie zgarnę sobie ammo. I możemy chyba startować falę, ewentualnie jeszcze coś tutaj.
Train controls.
A, chyba niespecjalnie już tutaj będzie coś, prawda? Tak jest, dobra. No to możemy startować falę. Przypominam o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji, jeżeli wam się spodoba odcinek.
Going to reverse it first.
I jeżeli chcecie więcej. Z tej giereczki oczywiście.
Loud.
Dobra, ja już od razu się ustawię, myślę. A niechaj będzie już tutaj. Albo nie. Wow, wow, wow.
Here they come! Through the roof!
Okej, troszeczkę sobie ich posieczę. Dobra, no i tutaj raczej na spokojnie kaszanka. A to już tyle. To pewnie pierwsza fala dopiero z głowy. A, jest i druga fala. Tam załatwili specjalnego, tutaj też. Tam z tyłu jeszcze nas chcą zajść. To chyba sobie już boty z nimi poradzą.
There is enough for everyone.
A, jednak tutaj jest troszeczkę jeszcze tego ammo. Chyba powinno styknąć na teraz. O, halo, halo, może byś mi tak zreloadował.
Shit, they're coming.
No i lecimy po kolejny KM-ik. Raczej na spokojnie. Jeżeli tu są tylko trzy fale, a zazwyczaj są trzy,
Who wants more?
to easy. Naprawdę easy. Chyba nawet bez użycia granatu się uda. O, gruby biegnie. Chyba nie na mnie wbiegł. Ale na naszego wbiegł za to. Oho, train almost there, czyli zaraz będzie pociąg tutaj. I w sumie chyba zaraz będzie z głowy, co nie? Jeszcze jedna fala, okej. No dobra, to faktycznie może być nieciekawie zaraz.
Reloading.
Szczególnie też ze względu na ilość ammo, która już się praktycznie mi skończyła.
Who wants more?
Okej, dobra, trzeba spierdzielać. Uruchommy coś, nie wiem zielonego pojęcia, co ja uruchomiłem właśnie.
Look out! Train's rolling forward! Yes! Smash right through!
Dobra, macie tam nejdy.
Gate. Let's go. Watch
Spierdzielamy. Otworzyli nam przejście. Pierniczajmy jak najszybciej.
There's a tunnel opening in the floor!
I'm going!
Go! Go! Get through the gate!
Grubego! Halo, pomóżcie naszemu. Jeszcze gruby go klepie. A jeszcze znowu zejście do kanałów.
Oh, God. Smells disgusting.
Shit and decomposing bodies.
Spell is disgusting. No kurde. Kurde, śmierdzi obrzydliwie. No ja pierniczę, przecież byliście ostatnio w kanałach już. Chyba tam wystarczająco waliło. Dobra, co to jest? Winda jakaś? Chyba nie. Dobra, kolejne zaopatrzenie.
We gotta be close to the evac point.
To potrzebuję jakichś apteczek. Mogę was podleczyć. Też jest zasadniczo jakaś opcja, co nie? Leczyć boty.
Hang on.
Żeby nie było, że mają mało hapeków.
Saved my ass.
Podlecimy dalej, co nie? Tasumi, tak? Dobrze leczę, dobrze leczę.
Thanks.
Creeper! Creeper down. Reloading!
Śmiesznie odleciała.
Roof collapsed in here.
Dobra.
Climbing out. What is this place?
It's a museum in a park. Old monastery.
If they get out, we're
Okej. Troszkę ich tutaj jest.
They're coming from everywhere! Run!
Och, cholera.
Anybody else? They're all over me. Hazmat down.
Dobra, spierdzielamy, kurde. Widzę, że to jest chyba tylko i wyłącznie jedna opcja, żeby jak najszybciej spierdzielić. Ha! Zostaliście? A nie.
Through that gate.
Myślałem.
Can't stop. Gotta get to that evac.
Dobra. Weźmiemy sobie jeszcze granaty. Chyba wszystko.
Open the gate!
Let's move.
Dobra, możemy lecieć dalej. Otwierać się, no halo.
That never gets easier.
Okej. Widzę już granatnik.
They're bombing the street! Come.
Where the hell are we?
Keep moving! River's on the right!
That's where the Zeke are going.
Dobra, ale ci ich bombardują, co nie? To chyba dotarliśmy do jakiejś bezpiecznej strefy, co nie? No to przynajmniej wychodzi.
Keep moving. I see the evac point.
Army left auto turrets.
Wow, wow, wow. Tego nas autowieżyczka napierdziela. Co jest, kuźwa? Halo, halo, dlaczego ona w nas? Tutaj mina. Tutaj chyba możemy przejść dalej.
No, we're too late. Heads up, creeper.
Oh my god. They have nowhere to run.
Dobra. Specjalnie załatwieni. Ale widzę, że chyba jesteśmy za późno tutaj. Nie, nie wbiegł we mnie, więc przynajmniej tyle. Oho, są do przygotowania się na bitkę.
This will slow him down.
Okej, z tej strony jest. Tutaj mamy już jedną elektrykę, więc zaczepimy jeszcze drugą, żeby było w pełni chronione. Słuchajcie, bo mamy tam dotrzeć. To uruchomimy, nie będzie działać i na stówę trzeba będzie się bronić. Więc póki co raczej jakaś defensywa. Autowieżyczka, czyli z tej strony też mogą iść, czyli w sumie z trzech stron będą mogli nam tutaj wlecieć.
What's in here?
Tak nie do końca przyjemnie, bym powiedział. Tutaj będziemy mieli jeszcze jakąś skrzynkę. A nie specjalnie. Tam jest piła mechaniczna, zajebiście.
Close!
Piła jedna w ogóle z najlepszych broni w tej gierce.
Ah, shit. Code red is never good news.
Kod czerwony. Houston, mamy troszeczkę problem.
Razor wire's ready.
Uruchommy wyciągarkę. Dobra, więcej już chyba tutaj nie znajdę. Jeżeli chodzi o ammo, mamy chyba maksa. Granatnik sobie wezmę, tutaj mam strzelbę, tutaj będę mieć gdzieś piłę. Tak jest, jest i piła. Dobra, no to sprawdźmy.
The winch is working!
Aha, broń się tej pozycji. Aha, to teraz będzie płynęło metr na godzinę, no okej. Wszystko jasne. Dobra, stamtąd przybywają teraz, tak? Okej, tak. Definitywnie stąd.
We're so close! Just hold them back! Who wants more?
Just hold them back. O cholera, gruby tam wszedł. Ale autowieżyczka w niego nakurwiała, to przynajmniej tyle. Przynajmniej nam nie zrobi pleców, zasraniec.
Look out for the spitball! I took down the infector.
Dobra, ale tutaj już nikt nie leci z tej strony. Teraz stamtąd, okej.
Creeper!
Creeper leży. Tu jest autowieżyczka, która ma w nich nakurwiać. Ja bym tak wszedł...
The winch is jammed!
Oho!
Somebody get on him!
Muszę gościa, kurde, mać załatwić. Żeby się zamknął. Chciałem zdążyć tutaj do KM-a wejść, ale nie wiem, czy zdążę w sumie zasadniczo.
Get some! Anybody?
Ale zasadniczo chyba jednak zdążyłem.
I'm surrounded.
Shit! Somebody restart the winch!
Okej, trzeba zrestartować. Dobra, to ja podlecę. Bo przy okazji będę mieć tutaj piłę. Dopiero 1/4? Jakoś coś koło tego zrobiliśmy, naprawdę? Wyłącznie tyle dopiero? Okej, to wymaga restartu amunicji.
Anybody want bacon?
Hello.
They're all over.
No siemanko.
Who wants more?
Posmakujcie mojej piły, zasrańcy. Dobra, zawsze troszeczkę załatwiłem. A tutaj raczej wieżyczka ich już dociśnie.
I think the winch stopped. Check it out!
I znowu trzeba uruchomić ponownie windę, znaczy wyciągarkę. Ale to już chyba będzie ostatni raz, prawda? Bo ile mamy? Nie wiem, chyba jeszcze nie ostatni raz. Dobra. Weźmy ammo i można się zacząć bronić już.
Gas bag moving in.
Halo, halo, zostawcie mojego typiarza. Cholera, no nie jest dobrze. O kurw. To nie jest dobry znak. Ale mam przynajmniej piłę, na pewno mnie ktoś chroni z moich botów, to jest pewne. No głupie boty, dlaczego nie strzelacie do tego capa, kuźwa? Dlaczego zawsze do tego wybuchowego nie strzelałem, dopóki do nich nie podejdzie, żeby wybuch na twarzy? Jeszcze zawsze są obok mnie. Masakra. Tam jest screamer, już jebać go. Dobra, brońmy się już na maksa.
We're getting the hell out!
Ej, czy mogłaby ta łódź odpływać tylko szybciej niż centymetr na godzinę?
Hold on!
Świetnie.
Like kicking an anthill.
North to Lake Champlain. Yeah, We should be safe there.
Ain't gonna be nothing left here.
Jeszcze ta wieżyczka miga, hej, załadujcie amunicję. <laughs> A ja pierdzielę, dlaczego ta łódź nie mogła od razu tak szybko podpłynąć, tylko tak pomalutku. No nic. Dobra. No cóż, no kolejny odcinek z głowy. Już prawie uciekliśmy z Nowego Jorku. A nie w sumie dlaczego prawie, skoro łódką nam się nie udało odpłynąć? Nie wiadomo. Najwyraźniej nam się nie uda. Także co, no z mojej strony byłoby na tyle, jeżeli wam się spodobało, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji i do zobaczenia reszty materiałów na kanale. Widzimy się przy okazji kolejnego odcinka z World War Z. Także ja się z wami żegnam, do zobaczenia i cześć.